Poettinger 200VCPro Multibale to modyfikacja do Farming Simulator 25, czyli prasa połączona z owijarką. Dzięki tej prasie możesz prasować nie tylko siano i słomę i trawę, ale też sieczkę kukurydzianą i wysłodki buraczane. Ma zasobnik, który zbiera materiał i pozwala szybko ładować go bezpośrednio z rozdrabniacza. Trzeba mieć specjalny adapter, który jest w zestawie. Adapter można dopasować do 5 różnych rozdrabniaczy z podstawowej wersji gry. Dzięki temu maszyna nie podnosi się do góry, kiedy wyrzuca belę. Multifunkcyjny adapter można też zaczepić do innych pojazdów z hakiem lub zaczepem, nawet jeśli nie mają wałka WOM, wtedy maszyna dalej działa. Maszyna ma tryb ciągłego belowania, bele mogą się same wyrzucać jedna po drugiej, trzeba tylko pilnować, żeby prędkość prasowania nie była za duża w stosunku do owijania, bo wtedy zasobnik się zapcha. Można je używać jako prasy stacjonarnej w gospodarstwie. Wtedy materiał wsypujesz za pomocą Manitou lub jakiejś ładowarki. Do tego potrzebny jest traktor lub generator WOM, żeby zasilić maszynę, czyli prościej mówiąc, po prostu musimy podłączyć do niej przekaźnik. To bardzo uniwersalna prasa z owijarką, która pozwala robić bele praktycznie ze wszystkiego i działa nie tylko w polu, ale i na podwórku. Modyfikacja jak zawsze do pobrania na naszym Discordzie lub na Modhubie, także zapraszam do pobierania i daj koniecznie znać w komentarzu, co sądzisz o tej modyfikacji, czy jest już u ciebie na podwórzu.